Siemka, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zabiorę Was ze mną i z Julią. Właśnie jadę odebrać Julię. Jedziemy na outlety do New Jersey. Także będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają tutaj outlety i jakie mają sklepy i jakie mają ceny. Także zapraszam do oglądania. Tak sobie stojąc w korku się tak zastanawiam, bo nagrywać jakiś content mogę tylko tak naprawdę w weekendy. I wiecie, jak na przykład nic się u mnie w weekend nie dzieje, no to wtedy nie mam żadnego filmu do nagrania, a fajnie jest mieć takie wspomnienia, fajnie jest coś zrobić. I zauważyłam, że kilka osób, nie wiem kto, daje mi jakieś łapki w dół na moich filmikach. W sensie jest to okej, może wam się nie podobać, mogą wam się nie podobać moje filmiki, ale tak się zastanawiam, że ja już wspominałam w kilku moich filmach, żeby po prostu dawać mi znać, jak wam coś się nie podoba, bo bardzo mało osób komentuje. Te filmy są głównie dla mnie, to są głównie właśnie jako pamiątka, jakieś wspomnienia uwiecznione w ten sposób. Ja to też nagrywam, bo i wstawiam u mnie na social media, dlatego że myślę, że może ktoś być zainteresowany tematyką Nowego Jorku, albo co, jak tutaj wygląda, jak wygląda ta kultura, jakie są różnice pomiędzy Polską a Stanami. Więc fajnie by było, jakbyście na przykład niektórzy, którzy dają mi te łapki w dół, po prostu dali mi znać w komentarzach, co wam się nie podoba i ja chętnie wezmę to pod uwagę. Więc po prostu fajnie by było, jakbyście dali mi znać, co wam się podoba, co właśnie wam się nie podoba w tych filmach. Ja postaram się to wszystko uwzględnić i mam nadzieję, że oprócz właśnie tego, że to są moje wspomnienia, że to jest mój pamiętnik, to też nagram coś, co komuś się będzie bardzo fajnie oglądało i coś z tego wyniesie. Także dzięki bardzo. Jestem już z Julią, idziemy właśnie na outlety.
Ja. Czytamy właśnie o młodzieżowym słowie roku.
Slay! <laughs>
ESA. Nadal nie mogę zrozumieć, co to oznacza.
No właśnie, musicie nam dać znać w komentarzach, bo chyba jesteśmy już za stare i nie rozumiemy.
ESA. Slay.
Rozumiałyśmy do słowa XD it's ban, ale teraz już nie rozumiemy tych nowych.
Tak. A później już nie. Betoniarz.
Betoniarz. Co znaczy betoniarz?
Slay. Tak, slay to znamy. Ale betoniarz? Odklejka? W zeszłym roku był śpiulkolot.
Co?
<laughs>
<laughs> Nie słyszałam takiego nigdy.
Tak. O, i jest twoja stara.
No to twoja stara to chyba jest jakiś 2000.
<laughs>
<laughs>
O, matko.
Patrzcie, jesteśmy teraz w Bloomingdale's. To jest taki sklep z różnego rodzaju ubraniami, z takimi markowymi ubraniami. Tutaj możecie zobaczyć, jest Hugo Boss na przykład, Polo, możecie też znaleźć buty typu właśnie Gucci, jakieś Uggs i tak dalej. Pandora. Tutaj się otwiera Primark. Teraz jesteśmy w North Face i tutaj jest wszystko od 50 do 70% z metki, zniżki. Czyli na przykład tutaj mamy taki polar i on kosztuje na metce 90, czyli by było za jakieś 50 dolarów plus podatek. Właśnie się dowiedziałam, że w New Jersey nie ma taksu na produkty do 100 dolarów, także zobaczymy, czy to prawda.
Bye bye card.
Nie ma, nie?
Tak mi się wydaje, zobaczymy zaraz, jak dostaniemy parę.
Dobra, nie ma podatku?
No.
No. A, super. Jesteśmy w Saksie. Ale to jest w sumie coś podobnego jak ten poprzedni sklep. Nie wiem, jaka jest różnica. Też mają takie właśnie produkty typu Gucci czy Louis Vuitton. Śliczne spodnie do pracy na przykład. Do biura. Zobaczymy, ile kosztują. Z 1000 prawie 200 na 600 i teraz na 250. Okej, nie tak źle. Patrzcie, tutaj znalazłam te same na przykład bokserki. Jesteśmy teraz na chwilę w Marshallsie i tam kosztowało chyba 24 czy 26 dolarów, a tutaj kosztują w Marshallsie 19, jeszcze taniej.
Ja właśnie zaczynam montować ten film, który teraz oglądacie, ale to jeszcze nie jest koniec filmu, dlatego że mam zamiar na tym filmie skleić takiego vloga z kilku dni, także jutro zabierzemy Was z nami do znajomych na chwilę, a już w kolejną sobotę mam taki event, takie wydarzenie z jiu-jitsu, które jest zawsze na koniec roku, są tam przyznawane nowe pasy, no i jest to takie ogólnie spotkanie, będzie również seminarium, także no zobaczycie za tydzień, jak to będzie wyglądało. Także zapraszam do oglądania dalszej części. Siemka, witajcie w kolejnym dniu, a jest niedziela. Chciałam Wam tylko pokazać moje puzzle, które teraz układam. Od kilku dni na naszym stoliku kawowym są puzzle. Tak to wygląda. Uwielbiam układać puzzle, jest 1000 puzli. Tylko dlaczego zawsze wszystkie kawałki puzli są prawie w tych samych kolorach? <laughs> Także 2 dni już układam. I mam tyle. What are you doing? Can you turn around? You're not gangsta. Did you say?
The more lower it is, the more gangster you are.
You cannot even walk. Okay, can you walk? This is how you walk. This is a gangsta walk. Patrzcie, jak Many wygląda. Ja nie mogę po prostu z tym dzieckiem.
Should I bring games?
Help.
Early, but
Did you record his t-shirt?
Yeah, that's why.
Man, I find my own demons. Keep the bad energy going when you see us. We got the right energy on.
Made by me.
Is this your song? I'm calling out. Ain't that you know it be keep it on me 'cause you know you poppin'. Yeah. You got it, girl, you got it. You got it, girl, you got it.
Shop for Angelica.
So get ready, baby.
Angelica.
Telling her son's on life support. And just imagine how my girl feel. On the plane, scared as hell that I.
It's scary. Whatever game that is, it's fucking scary. No i witajcie w nowym dniu, a właściwie w kolejnym tygodniu, dlatego że przez cały tydzień nic nie nagrywałam, bo źle się czułam. Zresztą możecie słyszeć po moim głosie, że nadal jeszcze jestem chora. Także byłam chora ponad 2 tygodnie temu z gorączką, a teraz przez cały czas, przez cały ten okres czasu miałam bardzo ciężki kaszel i ból gardła. Już się czuję trochę lepiej i zabieram Was z nami na event z jiu-jitsu. To jest taki event, który jest każdego roku pod koniec roku. Profesorzy dają nowe pasy dla swoich studentów albo belki na pasach. Także jest 5 kolorów pasów. Jest biały, niebieski, fioletowy, brązowy i czarny. I można na tych pasach mieć 4 belki. Niektórzy nie dają, niektórzy profesorowie w ogóle nie dają belek. Także zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Później na godzinę 19 mamy małą taką imprezę w Nowym Jorku, w mieście Dolny Manhattan. Będzie to taki obiad, impreza w restauracji Sons of Essex. To jest chyba Soho, nie jestem pewna. Także też może coś stamtąd nagram. A jeszcze z takich nowości to byłam u fryzjera i pomalowałam sobie moje odrosty. Także teraz jestem bardziej blondie. And here is Manny, also sick. You wanna say hi?
Hey guys, I feel a little sick right now.
Yeah, we're both sick. Here we are. Igor Gracie Jiu-Jitsu Academy. To jest akademia, w której zaczęłam. Znaczy nie ta dokładnie akademia, bo to jest jego druga, ale w jego pierwszej akademii zaczęłam trenować jiu-jitsu ponad 3,5 roku temu. Teraz trenuję w różnych trzech, ale to jest, zawsze się czuję, jakby to był mój dom, przez to, że tutaj zaczęłam trenować.
Yeah, it's on you.
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. Ja chciałam tylko Wam na koniec jeszcze powiedzieć, że niestety nie dostałam swojego, niestety, niestety nie dostałam jeszcze swojego purpurowego pasa. A to dlatego, że ja dostałam chyba rok temu albo ponad rok temu trochę swój niebieski pas. No i jeszcze po prostu chcę być lepsza, chcę trenować więcej i chcę też brać udział w zawodach jeszcze jako niebieski pas, więc ja się w sumie nawet cieszę, że jeszcze go nie dostałam. No i zazwyczaj to zajmuje kilka lat, zanim się dostanie kolejny pas. Tak jak już wcześniej mówiłam, ma się biały pas, niebieski pas, fioletowy pas, czyli purpurę, brązowy i czarny. Więc po prostu jeszcze na mnie fioletowy, purpurowy pas czeka w przyszłości. No i jeszcze mogliście też zobaczyć na wideo, tam był ten bardzo wysoki mężczyzna, to był Roger Gracie. I tutaj też taka ciekawostka, że Brazylijczycy, ponieważ jiu-jitsu wywodzi się z Brazylii, po brazylijsku R wymawia się jako H, czyli na przykład Roger wymawia się Roger, Roger. Roger Gracie, on jest jednym z naprawdę takich pionierów, legend brazylijskiego jiu-jitsu, wielokrotny mistrz świata. I właśnie wtedy podczas tego eventu było też jego seminarium, gdzie on pokazywał różne techniki właśnie w jiu-jitsu, i także było super. A później też było fajnie, bo po evencie poszliśmy na właśnie taką imprezę i tam wszyscy po prostu sobie gadaliśmy, rozmawialiśmy, imprezowaliśmy.
No po prostu było bardzo fajnie. A jeszcze później poszliśmy z tego baru do klubu i też się okazało, że dojechał do nas Igor Gracie, czyli właściciel akademii, do której chodzę, właśnie z Rogerem Gracie też dojechali do klubu i mieliśmy z nimi stolik w tym klubie, także było mega. Right, baby, I just said about the table we had with Roger and Igor in a club and it was so much fun.
There's a lot of fun.
And the event before, right? Did you have fun?
Yeah, I had a lot of fun with everyone there, and it was cool just to hang out with all these famous jiu-jitsu fighters, and it was a wonderful time. And thank you, baby, for bringing me.
<laughs> Many will start training jiu-jitsu one day too.
I will start one day too.
<laughs> Dzięki bardzo za oglądanie, pa pa! <laughs> Bye!